Dawniej, to znaczy przed II wojną światową, na Warmii, tydzień przed Wielkanocą, podobnie jak w innych regionach Polski, wykonywano palmy wielkanocne. Tradycyjne palmy były wykonywane ze świeżych gałązek. Czasem przygotowywano je wcześniej, zrywano, wstawiano do wody i stawiano w chałupie, żeby rozkwitły. Taka podstawowa palma, najprostsza, składała się z gałązek wierzby z tak zwanymi kotkami czy baziami. Wierzba była drzewem symbolizującym życie, dlatego że rosła nawet w bardzo trudnych warunkach. Ale też z gałązek brzozy, które miały takie zielone, świeże listki. Sama palma mogła chronić przed różnymi rzeczami. W chałupie zatykano ją za święte obrazy czy za ramy okien, zostawiano na strychu. Powszechnie wierzono, że palma ma też właściwości lecznicze i tak jak zgodnie z zwyczajem ogólnopolskim łykano kotki z bazi, bo wierzono, że to zapobiega na przykład bólowi gardła. Wykonywaniem palm zajmowały się kobiety. Mężczyźni zapewne przygotowywali się w gospodarstwie do wiosny, do świąt. Pracy było dużo.